Teraz jest najlepszy moment na to, żeby kupić kask motocyklowy. A dlaczego tak sądzę? Zapraszam na dzisiejszy vlog. Wszystko Ci opowiem. Zapewne wiesz, że weszła nowa norma dotycząca bezpieczeństwa kasków, nowa norma certyfikacyjna ECE 22.06. Nowa, bardziej restrykcyjna, która wymogła na producentach przeprojektowanie kasków motocyklowych czy zaprojektowanie nowych modeli. W tym momencie mamy bardzo gorący okres, ponieważ wielu producentów już coś zaproponowało, a wielu czeka dopiero, w tajemnicy trzyma, co to będzie. Więc jeżeli jesteś zainteresowany kupnem nowego kasku z nową normą, to to jest najlepszy moment, żeby obserwować, co dzieje się na rynku, bo pojawiają się bardzo ciekawe pozycje już właśnie z nową normą, czyli z taką gwarancją, że kask został przetestowany pod wieloma innymi kątami w porównaniu z kaskami ze starą normą EC2205. Ale jeżeli jesteś osobą, która szuka dobrych ofert cenowo, rozsądnych cen, okazji, to teraz też jest świetny moment na to, żeby się w ogóle zastanowić, żeby wertować i sprawdzać. Dlatego, że w związku z nową normą, te kaski ze starą normą gdzieś wychodzą z kolekcji i można je spotkać w bardzo rozsądnych, atrakcyjnych cenach. To w dalszym ciągu są dobre konstrukcje, często bardzo bezpieczne konstrukcje, które można naprawdę w bardzo, bardzo atrakcyjnych cenach zakupić. Więc w tym momencie jest najlepszy moment na to, żeby wertować wyprzedaże. Nie czekać do Mikołaja, nie czekać na Black Friday, do świąt, ponieważ wtedy może się już okazać, że będzie za późno i zostaną jakieś takie skrajne rozmiary. Teraz jest najlepszy moment na to, żeby znaleźć coś fajnego w dobrych pieniądzach. EC2205, te kaski w dalszym ciągu będą w sprzedaży, więc będzie je można pewnie w lepszych pieniądzach wyrwać. Więc ja zostawiam link do wyprzedaży, tam sprawdźcie, przewertujcie, zobaczcie, czy jest coś, co Was interesuje. I to jest główny powód, dlaczego warto kupować teraz kask i się zastanawiać nad nowym hełmem na nowy sezon. Dzięki za uwagę, trzymaj się i pamiętaj o subskrypcji kanału, wtedy będziesz wiedział, co się dzieje w branży motocyklowej. Trzymaj się, cześć!